Przepraszam, ale ona poskarży, że ja na ulicy stałem z ekipą.
Ona będzie dumna z taty, no jak?
Mamusi.
Cześć. Wiecie co? Cieszę się i dziękuję sobie, że tu jestem. Ponieważ trzeba doceniać siebie i trzeba doceniać innych, trzeba doceniać również kobiety. I właśnie o tym będzie ten spot na Dzień Kobiet. Idziemy porozmawiać na warszawskie ulice z ludźmi właśnie o kobietach. Dzień Kobiet. Czy planujesz coś zrobić dla siebie albo dla kogoś?
Może coś zaplanujemy z mamą i z siostrą, może jakieś, nie wiem, jakaś kolacja, jakiś obiad.
My jako kobiety również możemy siebie wspierać. Dokładnie.
Może jednak albo coś ugotuję, bo mama właśnie lubi jeść, albo na przykład ciasto, bo często ona gotuje ciasta, bardzo lubi.
Zawsze staram się takie niespodzianki planować dość ekscytujące. Mogę zdradzić tyle, że zabiorę ją w nowe miejsce, w jakim jeszcze nie byliśmy wcześniej.
Czy zrobiłaś ostatnio coś, z czego jesteś dumna?
Tak.
Co to było?
Wyczyściłam syfon.
Postawiłam na siebie przede wszystkim. Zadecydowałam o tym, że będę w końcu wolna i nikt nie będzie więcej decydował o moim życiu.
Czy jest w twoim życiu jakaś kobieta, która cię inspiruje?
Owszem, jest. Moja dziewczyna.
Na pierwszym miejscu to jest moja mama.
Jest. I jest to moja mama.
Moja babcia.
Starsza siostra Karolina.
Przyjaciółki, no, które są silnymi, pięknymi, niezależnymi kobietami.
Myślę, że pierwsza osoba, która mi przychodzi do głowy, to jest moja mama.
Jest taka. Żona prezydenta naszego Władimira Zieleńskiego.
No, takie, co inspirują, to ze trzy są.
No to może zróbmy jej taki prezent, zadzwońmy do niej i powiedzmy jej, jak bardzo jest ważna dla ciebie.
No co? Cześć, córko. Halo?
Cześć, babciu.
Halo, cześć mamo. Dzwonię do ciebie z obcego numeru, ale chciałam ci powiedzieć, że bardzo cię kocham.
Spotkałem ludzi, którzy pytają się, jaka jest dla mnie jedna z moich najważniejszych kobiet w życiu.
No to chciałbym Ci, myślę, życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, tak przedwcześnie trochę.
No dlaczego przedwcześnie? No przecież dzisiaj jest dopiero który? 27, a co tam się stało?
Chciałam Ci powiedzieć, że niezwykle bardzo mocno Cię kocham. Jesteś dla mnie najbardziej inspirującą osobą w życiu i taką kobietą numer jeden. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
I wymieniłem Ciebie i chciałem Ci powiedzieć dziękuję za to, że uczyłaś mnie tyle, tyle rzeczy w życiu, jak panować nad swoimi emocjami.
Mam taką bardzo krótką sprawę. Chciałem ci powiedzieć miłą rzecz, mianowicie, że jesteś dla mnie bardzo inspirującą osobą i cię bardzo kocham.
I właśnie omawiamy ciebie jako przykład kobiety, którą się inspiruje w życiu z okazji nadchodzącego Dnia Kobiet.
No niunia, ale weź, to chcesz się rzucić z mostu?
Nie chcę.
Ej!
Nie chcę, mamo, się rzucić z mostu, po prostu. Potem ci wytłumaczę, nie bój się.
Dziękuję ci, córeczko, za te słowa, ale co się stało?
Nic takiego.
No,
Po prostu się cieszę, że mam ciebie w życiu.
Ja, ty też jesteś dla mnie inspirującą osobą, ale miło.
Dziękuję ci bardzo.
No bo dajesz mi dużo energii i pomagasz takiej inspiracji na każdego dnia.
Każdego dnia, tak?
Tak.
Nie, no mów, o co chodzi, no przecież nie wiem, o co chodzi.
I to ze szczęścia płaczesz?
Tak.
Tak.
Oh my God, that's so nice.
No, dziękuję po prostu, że jesteś.
Bo jesteś moją taką perełką.
To teraz czas na wasze czułości.
Cenię ją za to, że jest bardzo inteligentną osobą i bardzo mądrą.
Powiedz, jakie cechy masz dzięki swojej mamie?
Empatię i wysoką wrażliwość.
No wydaje mi się, że właśnie taka motywacja do tego, żeby dążyć do celu i osiągnąć to, czego chcę.
Dzięki, że odebrałeś. <laughs> Ja ciebie też kocham. Pa, pa. Na razie.
Fajnie zobaczyć w dzisiejszym świecie, że siostra mówi do brata kocham cię i z wzajemnością. Mimo zimnego dnia było dzisiaj tyle gorących emocji, łez, wzruszenia i pięknych chwil. I wiecie, co jest fajne? Że jeżeli pytałam o kobiecą inspirację, to najczęściej były to właśnie najbliższe osoby. Mama, siostra i właśnie im trzeba mówić te piękne słowa. Nie tylko od święta. Pamiętajmy o tym.
W domu no to tam dwie córki, syn, synowa, no to kwiaty przyniosą, a ja się tylko podłączę.